Gdy żre mnie nostalgia i handra mnie tłucze i nuda się czai przy ścianie sobacza, sobacza. Pojawia się skądyś na stole mym żuczek i nóżki swe drobne rozkracza, rozkracza. Come on everybody now! Pojawia się skądyś na stole mym żuczek i nóżki swe drobne rozkracza, rozkracza, rozkracza. Wszyscy śpiewają właśnie takie rzeczy właśnie. I chodzi po gładkiej powierzchni czarniawy, tu kropkę zostawi, a tam drobny szlaczek, bny szlaczek. I coraz to w nóżkę podrapie się prawą lub wyrwie spod paszki swej kłaczek, swej kłaczek, swej. Come on everybody sing a song. I coraz to w nóżkę podrapie się prawą lub wyrwie spod paszki swej kłaczek, swej kłaczek, swej kłaczek.
Teraz wszyscy rzędem, zamiast kiwać się w tą i w tą, to się kiwamy w górę i w dół, i w górę i w dół, i teraz tak spokojnie w górę i w dół, tak, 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 w górę.
<laughs> Ja biorę go w dłonie ostrożnie, lekutko, boć mały to żuczek, a nie olbrzym gacek, brzym gacek. A potem za udkiem wyrywam mu udko i kciukiem go miażdżę na placek, na placek, na come on everybody now. A potem za udkiem wyrywam mu udko i kciukiem go miażdżę na placek, na placek, na placek. Właśnie takie plugastwo będzie po stole.